Wstęp. Paweł Tarnowski wlókł się noga za nogą przez wypaloną słońcem sawannę. Słońce stało wysoko na niebie. Góry zbliżały się nieskończenie wolno. Jeszcze trochę, powtarzał sobie, jeszcze kawałek. Juczny wielbłąd z coraz większym trudem wyciągał kopyta z ciemnej, sypkiej ziemi. Szlachcic obejrzał się na swoich ludzi. Byli zmęczeni, wychudzeni, ich twarze rozpalała gorączka. Ale szli. Popękane, poczerniałe wargi, oczy na wpół przymknięte powiekami, włosy sklejone potem. Wyglądali jak pochód widm. Dojdziemy, powiedział z trudem. Przymknął oczy i jedną ręką trzymając się pakunków ruszył dalej. Drugi miesiąc przedzierali się przez dzikie pogańskie kraje, wabieni mirażem wielkiego chrześcijańskiego cesarstwa. Teraz w ich serca wkradło się zwątpienie. Od dawna nie natrafili na żadne ślady krzyża. Ostatni kościół, leżący od wieków w ruinie, minęli przed 3 tygodniami. Chrześcijańskie cesarstwo na krańcu świata, mityczny kraj, być może nieistniejący. Nie, przecież przybywali z niego ludzie. Gdzieś tam potężny władca podejmie ich w pałacu i pozwoli pić z fontanny. Uświadomił sobie, że bredzi. Pałace? W tej krainie lepianek wznoszonych z suszonych na słońcu cegieł? Potężny władca? Tu, gdzie realną siłę stanowiły 3 szable? Cesarstwo? Tu, gdzie lokalni wodzowie nieczęsto byli w stanie kontrolować ziemię kryjące się tuż za horyzontem? Fontanny? W krainie, gdzie wodę od dawna widzieli tylko w swoich bukłakach. Obok niego po kamieniach prześliznął się jakiś cień. Na niebie kołował sęp. Czekał. Tarnowski wyjął z zapasa krucicę i wycelował w ptaka. Huknął strzał i padlinożerca upadł nieopodal. Wielbłądy, zaniepokojone wystrzałem, uniosły na moment głowy, a potem apatycznie je opuściły. Minęło południe. Góry były coraz bliżej, ale wędrowcy wiedzieli już, że ocena odległości w tym kraju może być złudna. Jedno ze zwierząt padło nieoczekiwanie na kolana. Dowódca, powłócząc nogami, cofnął się. Konające stworzenie przewróciło się na bok, gniotąc część juków. Kopyta w męce biły w powietrzu. Wyciągnął szablę i krótkim, mocnym ciosem przerwał agonię. Z juków zabrał małą butelkę święconej wody i skórzany tubus z mapami. Przejrzał je w zadumie. Nie były potrzebne. Od dawna nie pokazywały żadnych przydatnych szczegółów. Zaznaczono na nich miasta, które istniały tylko w wyobraźni kartografów, rzeki, które nigdy nie płynęły przez piaski, szlaki karawanowe prowadzące w zupełnie innych kierunkach niż w rzeczywistości. Zakręcił rurę i obojętnie rzucił w piach. Jedwabne suknie, które planowali sprzedać po drodze, poleciały w ślad za tubusem. Konarski podszedł z nożem i przeciął martwemu wielbłądowi szyję. Gęsta krew splamiła podstawione dłonie. Chłeptał ciepłą jeszcze posokę.
Panie Konarski, miarkuj się pan, powiedział Tarnowski z naganą. Podeszli pozostali uczestnicy. Wielbłąd był martwy, ale ciągle jeszcze zawierał wodę. Tarnowski ciął szablą garb. Nauczyciele kiedyś mówili mu, że zwierzęta te dlatego mogą długo przebywać na pustyni, bo w garbach mają wodę. Teraz rozczarował się srodze. Było tam tylko trochę żółtawego tłuszczu o konsystencji słoniny. Uderzeniem szabli rozpłatał głowę, odsłaniając mózg. Był dość obrzydliwy w smaku, ale za to prawie rozpływał się w ustach. Ugasili częściowo dręczące ich pragnienie. Na twarzach pozostały im ślady zakrzepłej krwi. Jest woda, powiedział, unosząc butelkę. Popatrzyli na niego zgorszeni. Czy godzi się wodę święconą pić? Zapytał z naganą w głosie Utracki. Bóg zrozumie i wybaczy, wyszeptał. Niegodniśmy, zaprotestował któryś z członków poselstwa. Góry już niedaleko, tam znajdziemy wodę. Pozostawiwszy za sobą truchło wielbłąda, ruszyli dalej przez spalony słońcem step.